Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Santez, a to jest trzeci odcinek Buckshot Roulette. Ostatnio nie wyszło dobrze, więc teraz spróbujemy się odkuć. Bierzemy jakieś pigułki. Ktoś tu telewizor wyrzucił, ale kto nigdy nie był na dyskotece, że telewizor był albo monitor w ubikacji. Dobra, to nic więcej nie mamy do wzięcia. Okej, liczę, że teraz tego krupiera pozbędziemy się. Dobra, podpisujemy certyfikat, oświadczenie. Panie ziomeczku. Okej, mamy santez. 3 rundy. I to najlepsze, że my musimy chyba wszystkie 3 wygrać. Okej, medycyna, piwko, papierosek. 3 rzeczy tylko. Ciekawe, ile gościu ma rzeczy. 2 na 2, okej. Mamy 2 na 2. No i teraz... Dobra, spróbujemy od piwka. Jeden ostry, czyli obstawiam, że ten może być ślepy. Damy w siebie. Okej. No i mamy 50-50 teraz. Albo 40-40. Spróbuję w krupiera, w co wątpię troszkę, żeby się udało. No a jednak, jednak, jednak. Świetnie. No i został ostatni ślepy nabój. Ciekawe, czy jak mamy 2 życia, czy ja mogę sobie odnowić do trójki. No, chyba wiedział. Jakiś mądrzejszy jest przeciwnik. No i dobra, i koniec naboi. Okej, możemy coś gwizdnąć. Mamy kajdaneczki, lustereczko. 3 na 3, okej. 3 na 3. Ja mu od razu gwizdnę telefon i zobaczymy. Piąty nabój ostry, okej. Piątka jest ostra. Spojrzymy. I mamy ślepy, okej. A więc dajemy w siebie. Lecimy na ostro. Od razu go zapniemy w kajdany.
I spróbujemy w niego strzelić. A więc... Okej, drugi ślepy. Zostały ostatnie dwa ślepe. Znaczy jeden ślepy i dwa ostre. Dobra. To teraz będzie jaki? Dobra, czyli czwarty jest ślepy. Czwarty jest ślepy i piąty jest ostry. Jak się nie pomyliłem znowu w obliczeniach. Tylko nie. Papierosek, no wiadomo. Odzyskuje moc. Teraz jest ślepy, czy to już jest piąty? Dokładnie. No i piąty jest ostry. No niestety. Jakoś trafił. Ja rozumiem, że jeżeli nam został, zapalimy sobie na pewno. I został nam ostatni ślepy. Tak czy nie? Nie wiem. Zaraz sprawdzimy. No super. Od tego razu, moi drodzy, od następnego razu gram z kartką, bo to nie ma sensu <laughs> polegać na mózgu. Okej. Nowa runda. Papierosek, spoko. Kajdaneczki, lupa. Dobra, nie są złe te rzeczy. 3 na 3, ok. Szkoda, że nie mamy, że nie możemy ukraść coś. Robimy tak, paczkę papierosów. Bierzemy lupę. Jest ostry. Możemy go przypiąć. Co prawda za bardzo tutaj nie mamy fajnych rzeczy. Szkoda, że nie mamy właśnie tej piły, bo byśmy od razu tą dwójkę zbili. Jeden. On jeszcze jest przypięty. Dobra. W sumie powiem wam tak. Minimalnie szansa jakaś jest. Jeżeli będzie ostry, to się uda. Kurde. Tak coś czułem. Dobra, jest 1-1. Ostry, ślepy. No nie, nie mamy szans w sumie. Nie mamy szans, tak myślę. Czyli był ślepy. Czyli był ślepy, okej. No i kończymy grę. No oczywiście próbujemy jeszcze raz, no bo jakże. Ale teraz, moi drodzy, prosta rzecz. Ołóweczek, karteczka. Bierzemy tableteczki zdrowia. Wychodzimy. No i wchodzimy.
Jak jest dwójka życia, to tak naprawdę to powinniśmy bardzo po prostu szybko wygrywać, no bo wystarczy ten za dwójkę strzelić i jest po gościu, no ale widać nie idzie to. Dobra. Okej. Round one. Okej, zmiana nabojów, kajdaneczki. No i piła. I spoko, i niespoko. 1 na 1. No właśnie. <laughs> 1 na 1, właśnie. Dobra, strzelamy w gościa. Nie. Inaczej zrobimy. A już za późno, widzicie, jak się broń chyba podniesie, to już się nie da nic zrobić. Chciałem go w kajdanki dać oczywiście. No, tak czułem. Tak czułem. Mielibyśmy go w kajdankach, później byśmy to przecięli piłą i byśmy go za dwójkę zaatakowali. No niestety, za dwójkę w dziób. Nieprzyjemnie, nieprzyjemnie. Ale nic nie szkodzi. To są fajne bronie. Same się odnawiają. <laughs> Papieroski, lupa, piwko i możemy coś gwizdnąć. 3 na 3, ok. Myślę, że możemy mu wziąć śmiało lupę. Użyjemy. Bierzemy lupę. <clears throat> Mamy tak, ostry, no to spoko. Papierosek. Kajdaneczki. No i strzelamy w gościa. Możemy sprawdzić, co mamy. Mamy ślepy, więc spoko. Więc możemy go zamienić na ostry. I atakujemy. No i teraz też jest szansa, że może będzie kolejny raz ostry. A nie, on się już uwolnił, tak? To niedobrze, to niedobrze. Oj, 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 oj. <laughs> No, tak się robi hip-hop, moi drodzy. Czekaj, były dwa ostre. Teraz będzie właśnie dokładnie. I jest koniec naboi? Tak, miałem zapisywać, nie zapisałem, więc spoko. Czemu on tyle razy atakuje? Aha, bo on miał ten. No teraz jest ostry raczej. No i nie pamiętam, nie pamiętam, ale damy na to, spróbujemy, że jest ostry. Nie pamiętam właśnie. Pięknie. Dobra, pamiętałem, żarcik. Okej. Dobra. Przechodzimy tą nieszczęsną pierwszą rundę. Runda numer 2. Widzę, że te rundy też losowo. Losowa jest ilość rzeczy. O, 5. To dużo. Fajnie by było, jak lepiej się gra, mi się wydaje, jak jest mniej życia, chciałem powiedzieć. Mniej życia też. Dobra. Co możemy ukraść? Nie wiem, co to jest tu. Kajdanki nic nam nie dadzą. Dobra, użyjemy to tak. No to za jeden go trafiamy. Mamy jeden ostry, więc spoko. Lepiej by było, jakby był jeden ślepy. Najpierw, tak mi się wydaje. Krupier, no i on bierze broń. Jak jest trochę inteligentny, to w sumie bez różnicy na kogo da. Bo to i tak koniec rundy. Znaczy rundy, no powiedzmy koniec nabojów. No chyba że to oznacza, że on będzie zaczynał w przyszłej rundzie. Mam nadzieję, że tylko 4 przedmioty będą. Piwko. Zmiana, piwko. Całe szczęście. Znowu 1 na 1. Trzeba byłoby coś użyć. Czy jak zapalimy, czy będę miał piąte życie, czy nie? Kurczę, nie działa to tak, szkoda. Wykradnę to, wykradnę telefon od niego.
Drugi napój ślepy. No i spoko. Drugi nabój ślepy. Dobra, to atakujemy krupiera. Pewnie, że tak. No i niestety on tak, użyje, że w siebie. On ma dwie rzeczy do wykradnięcia, więc może mi jeszcze wykraść. Medicine. Jest opcja, że jedno życie mu weźmie. Bardzo dobrze. <laughs> No z tymi tabletkami jest, powiem wam, dosyć ryzykowne. A no ta, no ta. Czy ja też tego nie mogłem zrobić? Nie, nie mogłem, bo miałem tylko jedną zmianę. Okej, ale przewagę mamy. Brak naboi. Okej, to jest super. Telefon się przyda. Mamy lupę. No i fajnie. I zobaczymy naboje. Jest 4 na 4. Ja sobie zapiszę. 4 na 4. Tu damy, że to są ślepe, tu, że są ostre. O, 4 na 4, dobra. Bierzemy lupę. Mamy ostry, więc super. Bierzemy kajdaneczki na gościa. Odcinamy. I kończymy. Do widzenia, krupierze. Round 3. Runda trzecia. Bardzo ładnie. Runda decydująca. Dobra, ja sobie tylko na karteczce to się nie przydało. Nie przydała się karteczka, tym razem mózg nie zawiódł. Dobra. Lupa. Złodziejstwo, złodziejstwo i medicine. No takie średnie bym powiedział. 4 na 4, 2 na 2, ok. 2 na 2, no to jak jest 2 na 2, to zapisywać chyba nie muszę. Wezmę mu, ukradnę chyba lupę. I sprawdzimy, co tam jest. Jest 2 na 2. Jest ostry, więc spoko. No nic, no atakujemy gościa. Czyli został jeden ostry. On nie ma lupy i nie może wykraść. Aha, on jedynie umie nabój wywalić. Aha, ślepy jest. No to 50-50, no. Ale szczęśliwie, no. Dostajemy za jedyneczkę.
Dobra, możemy wykraść kajdaneczki, papierosik. Papierosik zawsze spoko. Jeden ostry i dwa ślepe. No właśnie. Ja bym tak, użył papierosków. Sprawdzimy lupą. Czyli ślepy. Więc to jest spoko. Więc wiecie co? Biorę, atakuję w siebie. No i niestety już chyba nie jestem w stanie sprawdzić, co tam może być. Ale wziąłbym wykradł. Piłę. No i chyba będziemy ryzykować, tak myślę. Będę ryzykował, że tam jest ostry. 50-50. No. Troszeczkę szczęścia mamy, świetnie. I został jeden ślepy, on da na siebie. Nie! Co ja to mówię, on ma zmianę tej. Zmianę naboi, faktycznie. No. Okej, ale za jedynkę dostanę, więc w sumie nie jest najgorzej. Więc przy szczęściu, jeżeli byśmy wylosowali na przykład lupę, piwko, no to tak średnio, telefonik, lupa, super. I wykradnięcie, jeszcze kolejna puszka. Dobra, myślę, że z tym możemy tutaj fajnie porobić. Jest 4 na 4, zapiszę to. Ale nie wiem, czy będę z tego korzystał. 4 na 4 i teraz tak. Żeby tego nie zawalić. Zrobimy telefon. Choć nie wiem po co, tak szczerze. Drugi napój ostry, ok. Drugi napój ostry, więc okej, to nam starcza. Wypijemy piwko. To był ślepy, dobra. Ukradniemy piłę. No i kończymy z gościem. No i niestety, kolego, za dwójeczkę żegnaj. Pięknie, pięknie, pięknie. Pieniądze są. Podwójna stawka albo nic. No dobra. Dalej mamy 3 rundy. Okej, więc ja was do podwójnej stawki zapraszam już w kolejnym odcinku, więc trzymajcie się i do zobaczenia.